Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego dawno nie było. Kia Sportage hybryda wersja G T Line ze wszystkimi pakietami. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Sportage hybryda, czyli jeden sześć turbo sto sześćdziesiąt koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma dwieście dziesięć koni i co najważniejsze trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Wersja G T Line z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego piątego ze wszystkimi pakietami, albo jak kolega Michał mówi, to w pełnym tłuszczu. G T Line z pakietem Drive Wise Plus, z pakietem Premium, z nagłośnieniem Harman Kardon, dachem panoramicznym i z elektronicznie sterowanym zawieszeniem. Kolor Orange Fusion z czarnym dachem, czyli dwutonowy lakier. Cena dwieście dwadzieścia pięć tysięcy czterysta złotych brutto. Finalna cena oczywiście uzależniona od formy zakupu, rabatu, negocjacji. No ładna konfiguracja, ładna. Inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat, kamera trzysta sześćdziesiąt, czujniki parkowania przód, tył. Akcesoryjna naklejka na maskę. Felgi osiemnaście cali. Zarezerwowane dla hybrydy. Kamera. Martwe pole, podświetlone klamki, kluczyk zbliżeniowy. Czarny dach. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem. No ale zajrzyjmy do środka, bo tu również robi się ciekawie. Akcesoryjne folie pod klamki i wykończenie wersji G T Line. Wszystko wykończone na miękko, pełna elektryka, pamięć fotela kierowcy albo dwie pamięci fotela kierowcy, elektryczne otwieranie, zamykanie klapy bagażnika, dwanaście woltów battery reset, czyli reset bat-, akumulatora dwanaście woltów, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, indukcyjna ładowarka, podgrzewane, wentylowane fotele, podgrzewana kierownica, selektor zmiany biegów Shift by Wire, tryby jazdy, tryby terenowe, podłokietnik i tapicerka skórzana ze wstawkami zamszowymi. Tak wygląda tapicerka w wersji G T Line z pakietem premium. Fotel oczywiście w elektryce, kierownica skórzana, podgrzewana, ścięta u dołu logo G T Line. Drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, sufit czarny, no i dach panoramiczny. Oczywiście w elektryce.
Z tyłu skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją, regulacja kąta nachylenia oparcia. Na skrajnych siedziskach mamy isofiksy, na środku podłokietnik, kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Nawiew dla pasażerów z tyłu z regulacją temperatury, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj również dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Akcesoryjne wymienione oświetlenie na LEDowe. Koło dojazdowe, dwupoziomowa podłoga. Czyli albo tak jak było przed chwilą, albo można podnieść o piętro wyżej. Gniazdo zapalniczki. Składanie oparć. Ładne, ochronne nakładki na progi. Szybki rzut na deskę. No i w samochodzie za sprawą dachu panoramicznego jest zdecydowanie jaśniej. Fotel pasażera, również w elektryce, również podgrzewany, wentylowany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Deska miękka, ambient, schowek, cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła zakrzywione, fajnie to wygląda. Orange Fusion z czarnym dachem. Grill wersji G T Line dwieście dwadzieścia pięć czterysta. Wersja G T Line w pełnym tłuszczu z napędem na cztery koła. Z elektronicznie sterowanym zawieszeniem. Myślę, że tutaj będzie to widać. Tak. No i hybryda. jeden sześć turbo, sto sześćdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny, w sumie dwieście dziesięć koni i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Cyfrowe zegary, grafikę zegarów można zmienić.
Obraz z kamer pod lusterkiem. Kolejny G T Line przygotowany do wydania. Komputer pokładowy. Przepływ energii. Przeniesienie napędu. Kamera. Kamera przednia. Dwufunkcyjny panel. Indukcyjna ładowarka. Tryby jazdy, chociaż w hybrydzie mamy Eco i Sport. I tryby terenowe. Snow, Mud, Sand. Lusterko fotochromatyczne. System e-call. Dach panoramiczny oczywiście otwierany w elektryce. Roleta również elektryczna. Oczywiście można ją w każdym, w dowolnym momencie zatrzymać. Kiedyś było to pytanie. Tutaj są lampki. Jeżeli jest dach panoramiczny, to tutaj są lampki. Hybryda wersja G T Line z pakietem Drive Wise, czyli mamy również system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. No i tak wygląda kluczyk. Procedura zawsze jest taka sama. Zamykamy samochód, przytrzymujemy hold i przytrzymujemy kierunek jazdy, w którym chcemy, żeby samochód jechał. Samochód, który sam jeździ. Mina przechodniów bezcenna. Dziękuję za uwagę. A osoby zainteresowane zapraszam oczywiście do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Dziękuję, do następnego. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.